Siemanko, witamy w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie petardy P P jeden od Komety.
Jest to nowość i w opakowaniu znajduje się dwadzieścia sztuk. No i dosyć grafika mi się wydaje, że jest dosyć fajna jak na Kometę, nie?
No Kometa kolejny raz wypuszcza coś nowego. Jestem naprawdę bardzo ciekaw tych petard, pokaż jak one wyglądają.
Opakowanie jest naprawdę spoko. Z tyłu jeszcze pokażę najpierw informacje, jakie się tutaj znajdują.
Kurde, brakuje ostrości, o.
O, klasa F dwa. E, widzicie, dwa tysiące osiemnaście to jest produkcja tych petard.
Kategoria druga to mówiłeś.
Certyfikat N E C dziesięć gram na, na dwadzieścia, na dwadzieścia sztuk, no, czyli pół grama na sztukę.
Czyli pół grama na sztukę.
I mamy tutaj takie J C zero pięć, C cztery small, takie mini bomby, no wiecie, no mm, taki rodzaj tych właśnie małych petard, nie?
No to mi bardzo przypomina właśnie C cztery Small te petardki, nie?
I wykonanie, muszę powiedzieć, że nie jest jakieś złe, no wydaje mi się, że jest dosyć, dosyć dobre. Korpus może nie jest jakiś bardzo twardy, ale
Twardy. Ale lącik widzę, że, że jest w miarę długi i bezpieczny, nie?
no twardy jakoś bardzo nie jest, ale jest dosyć porządne to wszystko. No, jak na pierwszy rzut oka wygląda to dosyć fajnie, nie wiem jak tobie się to podoba.
No, na pewno widzę, że petardki są nie najgorzej wykonane, znaczy nie najgorzej, powiedziałbym, że nawet dobrze wykonane.
No mi się wydaje, że też dobrze.
No nic się nie sypie, widzisz, otwierasz opakowanie fajnie.
Ląd też nie jest jakiś zły, prochu tutaj żadnego nie widać. No i y, wydaje mi się, że mogą zaskoczyć.
Za te petardki zapłaciliśmy właśnie w sklepie stacjonar-, stacjonarnym u nas siedem złotych i tak też one chodzą na necie około siedem złotych, także...
No także nie, nie jest to wysoka cena, nie?
Ale też nie jest jakaś niska, nie? Ale zobaczymy, no.
Ale jak za dwadzieścia sztuk, zobaczymy po prostu jak będą strzelać, nie?
Cieszy mnie bardzo to, że wychodzą jakieś kolejne nowości właśnie od Komety na rynek, bo Kometa bardzo ucierpiała na, yy, na tej ustawie yy, sprzed kilku lat.
No.
I mam nadzieję, że po prostu będą te petardki dobre.
I my to sprawdzimy już za chwilkę. Także lecimy do oglądania. Zaczynamy teścik, odpalamy na wolnym, mamy cztery sztuki.
No ładnie, ładnie.
O kurde.
Jak na takie małe?
Rzucę trochę dalej. No, powiem ci, że zaskoczyłem mnie jak na razie.
Porównując je na pierwszy rzut oka do y, P tysiąc N W P, są troszeczkę słabsze, ale i tak mocne, naprawdę. Ale to się niesie tutaj podzielnie, nie?
Myślę, że będą jedne z bardziej opłacalnych petard od Komety.
Dobrze mówisz.
No i muszę powiedzieć, że jak na początek, ale się zrobiło kółko, no.
Ale meduza. Dobra, teraz możemy polecieć z butlą. Tutaj jest gdzieś yy, ta czarna butla. We, weźmiesz ją? Wiesz co, tak sobie myślę, ja chyba sobie kamerkę wezmę yy, w rękę. Będzie to lepsza opcja.
Dobra.
Mamy teraz taką dość grubą plastikową butelkę. Zobaczymy, jak P P jeden sobie poradzi. O kurde. Ohohoho. Ono nie wleciało do końca, nie?
No nie, była w szyjce.
No ale panie, zobacz butelkę. Zobacz butelkę.
W samej szyjce była. A butelka ładnie rozwalona.
Dobra, dawaj od razu tutaj piach. Jakiś czas znaleźć taką góreczkę tutaj, żeby przetestować sobie. Czekaj, szukam, szukam. Tutaj jest taki piach, nie?
Gdzie?
Tu.
Tu.
No. Możesz tam wetknąć. Ja się odsunę. Mordeczko. No go.
Powiem tyle, była głęboko.
Obczajmy sobie zniszczenia.
Była głęboko, no i trochę ziemi wyrąbało.
No widzicie.
Patrz.
Lecimy z trawką od razu?
Lecimy z trawką, no.
Ale to chodź, tak poszukajmy takiego miejsca, żeby to w miarę oddało moc tej petardki. Tutaj myślę, nie? Że większej trawki nie będzie o tej porze roku.
No.
Dobra. Ale powiem wam, kurczę, kometa zaskakuje też, nie? Ostatnimi czasy. No i jestem w szoku. Też jeżeli chodzi o te petardki. Zobaczcie.
No i wyrąbało trochę tej trawki, nie?
No dziurki jakieś, wiecie, dużej nie ma, nie? Ale też, no, nie mamy takiego, wiecie, punktu odniesienia, bo zawsze testowaliśmy sobie petardki na yy, takiej ściółce leśnej i na trawce wyższej. A tutaj ma, macie, widzicie, taki tylko mały kępek, nie?
Na zakończenie jeszcze jedna leci na luźnym.
Na luźnym. No go, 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 go! Nie świruj. Dobra, ale żeś rzucił. Gdzie to jest? Za drzewem akurat wywaliło. Gratuluję. No, no i chodźmy, podsumujmy sobie te petardki. I co o nich sądzisz, mordeczko? Jak za tą cenę, myślę, że jest to opcja naprawdę dobra.
No nie spodziewałem się. Myślałem, że Kometa zrobi... Będzie chciała zrobić coś podobnego, ale o wiele gorszego, a naprawdę jest to dobry produkt moim zdaniem.
Porównałbym te petardki może do J C zero pięć od Jorge, naprawdę. Myślę, że J C zero pięć, no.
C zero pięć, tak?
Ja tak myślę.
Tak, też mi się, też mi się tak wydaje.
I jaka ocenka od ciebie?
No ode mnie mają osiem z plusem.
Albo osiem.
Ja im dam też śmiało ósemkę, ósemkę z plusem, bo myślę, że Kometa tutaj wypuściła na rynek.
No.
No jak na razie, nie, nie, nie wiem jak kolejne partie, ale jak na razie jest to dobry produkt.
Jest git, także napiszcie w komentarzu, jak wam się spodobały te petardy.
Jeżeli wam się odcinek spodobał, oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, yy, zasubujcie kanał, no i do następnych filmów, mordy.
Wbijcie na grupę na Facebooku. Jak to mówią, dzwoneczkujcie.
Trzymajcie się. Dzwoneczkujcie.
I siemanko.
<laughs> Siemano, trzymajcie się.